Czy tak naprawdę sztuczna inteligencja nam tej wolnej woli, tego daru Bożego nie odbiera?
No, najwyraźniej to ja, so, ja ogólnie rzecz biorąc, jeśli, jeśli mówimy na razie o tej sztucznej inteligencji, która jest obecnie dostępna, choć ona z każdym miesiącem zyskuje pewne nowe umiejętności, to uświadommy sobie, że <clears throat> sztuczna inteligencja jest częścią szerszego, starszego procesu rewolucji cyfrowej, który trwa już jakieś siedemdziesiąt lat, mniej więcej od połowy poprzedniego stulecia. I ta rewolucja cyfrowa w fazie mediów społecznościowych i smartfonów umożliwiających nam podpięcie się do sieci dwadzieścia cztery godziny na dobę przez cały tydzień, oplotła nas strumieniami bodźców. Te bodźce są tak silne i kuszące, bo wytwarzają efekty dopaminowe, jak się to już powszechnie mówi od kilku lat. I to nas trochę ubezwłasnowolnia.